Siemano, kapitanie. Gapisz mi się na bebech? Nie. Widziałem. Zerknąłem tylko. Właśnie. Przepraszam. Czego się gapisz? Czego chcesz? Przyjechaliśmy z Toronto na zjazd Związku Śmieciarzy. Chcieliśmy wziąć trzy pokoje na parę godzin. Musimy się przespać. Można płacić kartą? Jasne, panie Lei. Mów mi, Jim. Wyniesiecie rzeczy z hotelu i władujecie do śmieciary. Niczego nie zostawiajcie. My jesteśmy królewsko obici, więc musicie sami wszystko załadować, jasne? Spoko. Trevor? Tak, zrozumiałem. Chłopaki, droga wolna, szybko. Nie noś za nim kabla, pakuj resztę. Jaki czas? Dwie minuty. Droga wolna. Cholera. Ale się popisałeś. Co za przygód. Bierzcie wykładzinę. Trzeba ją czymś podważyć. Palcem podważ. Masz łapy chude jak szkielet. Dobra robota. Patrzcie w górę. Pamiętajcie tylko, żeby mu się nie gapić na bebech. Co jest? Nie ma mebli? Na czym mamy kurde fajer spać? Na ziemi? O co chodzi, Lej? Gdzie moje meble? Były tu dwie godziny temu. Właśnie się pytam, gdzie. Nie będę spał na ziemi. Na co się gapisz? Na nic. Na co? Na nic. Dzwonię po gliny. Chyba ja zadzwonię. Pozwę cię. Wynająłeś nam pokój bez łóżek. Nie gap się. Nic nie robię. Przestań, Bubbles. Czytałem napis na koszulce Vancouver. Wszyscy ci się gapią na bebek, bo jest kurwa gigantyczny. Wszyscy teraz się popatrzymy. I co? Gówno. Z czym masz problem? Z niczym, to wy się gapicie. Ale z ciebie pojeb. Masz bebek i tyle. Wyluzuj, spadamy. Na co się gapisz?